Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. systemu podatkowego w Polsce, pamiętników Alberta Speera oraz pracy własnej córki dla amerykańskiej firmy biotechnologicznej.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowny panie Stanisławie. Ja mam do pana... Siadać, stać, dobrze, mogę stać. Do pana kilka pytań. Po pierwsze chciałbym się zapytać o sprawę dotyczącą choćby pana tylnego zdjęcia profilowego. Mianowicie konkretnie cytatu. Cytuję. Myślę, że to rzeczywiście pan powiedział. W 1913 roku za najbardziej fiskalne państwo uchodziła monarchia austro-węgierska. Ale nawet w tym najbardziej fiskalnym z fiskalnych państw świata Dzień Wolności Podatkowej dla wiejskiego rzemieślnika przypadał na przełomie stycznia i lutego.
Tak, to napisałem.
Teraz w Polsce przypada pod koniec czerwca. A to tylko chodzi o podatki, bo nie doliczamy do tego na przykład przymusowych składek na ubezpieczenia społeczne, bo wtedy przypadałyby pod koniec listopada. Podpisane Stanisław Michalkiewicz, pana profil oficjalny.
No to prawda, tak napisałem.
Myślę, że to się, no z tą monarchią tam, no, przyjmijmy roboczo, że prawda, ale to myślę, że się łączy z pana częstą wypowiedzią, co często pan po prostu się na to powoływał, że w latach bodajże 90. W Instytucie Adama Smitha obliczaliście państwo, ile tak naprawdę taki no, statystyczny Polak, normalnie zatrudniony na umowie o pracę, odprowadza swoich podatków.
To znaczy myśmy obliczali, jaką część dochodu rodziny pracowników najemnych zatrudnionych poza rolnictwem, bo to łatwiej było sprawdzić, państwo odbiera jej pod pretekstem różnych przymusowych świadczeń finansowych.
Dokładnie. I wyszło 83, aha, dobrze, 3.
Tak. I to wyszło 83%. Tak.
Więc w takim razie mamy 83%. Natomiast jeżeli zobaczymy choćby na Dzień Wolności Podatkowej, to zobaczymy, że on jest nieco inaczej przesunięty. Więc główne jest pytanie takie, czy to jest 83% płacy netto, płacy brutto, czy tej płacy super brutto, co musi wypracować i tam jeszcze pracodawca zapłacić za to, że zatrudnia.
Brutto oczywiście, dlatego że no to, co pracodawca płaci tytułem podatku, czy tam składki na ubezpieczenie społeczne, no po prostu potrąca sobie z wynagrodzenia pracownika, któremu by zapłacił więcej, gdyby takiego obowiązku nie było. No to część tych pieniędzy do tej rodziny wraca w postaci tak zwanej konsumpcji zbiorowej. To znaczy edukacji, tam ochrony zdrowia i tak dalej, ale to zwraca tylko część, bo tam resztę to nasi dobroczyńcy już sobie zjedzą sami, prawda?
Oczywiście, a takie wyliczenia już było totalne po prostu, bo ja oczywiście, ja panu ufam oczywiście, że to jest prawda. Natomiast no, przypuszczam, że gdzieś, gdybym to kiedyś powiedział, jeżeli bym powiedział tylko, albo pan szanowny Stanisław Michalkiewicz tak powiedział, to by było...
Nie, to by panu nikt nie uwierzył, tak. Wie pan, ja tego kowala wiejskiego Rzemieślnika, to tam sprawdziłem w jakichś rocznikach statystycznych, ale to było już dawno, ja nie...
Ale ja nie mówię o tym Kowalu, tylko mówię o tych wyliczeniach z Instytutu Adama Smitha.
A o czym? A to proszę się zwrócić do Instytutu Adama Smitha, to panu powiedzą, no potwierdzą to panu.
Aha, no znaczy nie, bo po prostu myślałem, że gdzieś jest jakiś tam, nie wiem, link czy coś w tym stylu, bo szukałem po prostu na internecie i dokładnie nie znalazłem. Mam też drugie pytanie, też bardzo blisko związane z tym tematem. Zarówno pan, jak pan Janusz Korwin-Mikke często mówiliście o spotkaniu z panem już świętej pamięci Miltonem Friedmanem.
Tak.
Kiedy on tam podobno wam mówił, że zauważył, że to bodajże, bo to już tam pan Braun podał, że do prezydentury, do kadencji prezydenta Forda w USA zrealizowano wszystkie postulaty partii komunistycznej tam z początku.
Nie, on nam mówił inaczej, że w połowie lat 80. w Bibliotece Kongresu poprosił o program Partii Komunistycznej Stanów Zjednoczonych. No i z przerażeniem zobaczył, że wszystkie punkty tego programu zostały zrealizowane.
I to do którego roku?
To w połowie lat 80. Był tam w Bibliotece Kongresu i ten program amerykańskiej Partii Komunistycznej czytał.
Mhm. Rozumiem, a on jest może gdzieś tam, i szczególnie wiem, no wiem, że pan Milton Friedman nie żyje, ale i szczególnie ci, co pisali ten program, ale czy jest ten dokument albo wypowiedź taka z Friedmana, pana z profesora Miltona Friedmana gdzieś nagrana albo puszczona, czy zapisana?
On już nie żyje. Proszę. Nie wiem, chyba nie ma, bo on to w takiej rozmowie nam mówił, więc tam nikt nie nagrywał, wie pan, między dżentelmenami.
Aha. A szkoda, szkoda.
No to Michnik nagrywa, wie pan, ale my nie. <laughs>
Mhm, no, ale im tak szkoda.
Nie, nic o tym nie wiem, żeby to jakieś było. Być może, że Milton Friedman gdzieś to napisał, ale ja nie mam pojęcia, czy to gdzieś napisał, czy tylko nam to powiedział.
No, to liczę, że może gdzieś to pan mówi, że gdzieś jeszcze to jest wpisane albo udokumentowane.
Możliwe.
No ale dziękuję bardzo za odpowiedź. Mam jeszcze takie tutaj trzecie pytanie.
Nie no, może być długie, jak już pan pyta, to proszę, niech zapyta.
No to wielokrotnie pan przypisywał też w swoich felietonach i cytował pana ministra Speera. I to w czasie wojny miałem zapisać, że no jeszcze, pomimo że się staraliśmy, nie udało się osiągnąć produkcji zbrojeniowej z czasu I wojny światowej.
Tak.
I teraz pytanie dokładnie
Nie produkcji zbrojeniowej, tylko produkcji amunicji.
amunicji, dokładnie amunicji.
Mhm.
I teraz, no tak, rozumiem.
No tak napisał w pamiętnikach.
Dzienniki ze Spandau.
I
Pan mnie zainteresował tą książką.
Proszę?
Czy dzienniki ze Spandau? Pan mnie zainteresował tą książką.
No, więc tam ja miałem takiego, przyjaźniłem się z takim Niemcem, Z Berlina Wschodniego architektem. I kiedyś jak tam do niego przyjechałem, to mu to opowiadałem. A ponieważ pamiętniki Speera były niedostępne w NRD za komuny, w Polsce były przetłumaczone.
To do tłumacza przysięgłego trzeba było iść.
Tak, i on nie wierzył, więc ja musiałem przetłumaczyć ten fragment pamiętników Speera na niemiecki u tłumacza przysięgłego i mu posłałem.
A wie pan może, o jakie tam rozbieżności chodziły? O jakie rozbieżności liczbowe?
Chodziło, nie, on tam ogólnie mówił, tylko mówił, że nie udało się osiągnąć poziomu produkcji amunicji z jesieni 1918 roku. Tak napisał.
Aha, rozumiem. Czyli ty też mam rozumieć, że to nie tyczy się, bo to z pamiętników w czasie wojny było napisane, więc nie tyczy się to Imperium Gospodarczego SS.
Nie, pamiętniki były napisane po wojnie już, bo jak on wyszedł tam z więzienia chyba nawet, to on te pamiętniki tam spisał i ogłosił.
Mhm. Właśnie się ciekawiłem, czy to łącznie z SS czy bez.
Bo on był skazany na... Proszę?
Właśnie ciekawiłem się, czy to łącznie z produkcją dla Waffen-SS czy bez, bo tutaj to...
Nie, to myślę, że nie ma takich statystyk, że to dla SS to była osobna amunicja, a dla Wehrmachtu...
Znaczy była, ale to w tajemnicy po prostu, nawet Speer nie wiedział.
No to nie wiem, nie, ja nie znam takich statystyk.
Mhm, dobrze, rozumiem. To jeszcze takie jedna króciutka, bo się pojawiła się pewna plotka. Plotka już kilka, nie wiem ile to było, miesięcy, no, nie, z rok, może dwa temu, dotycząca trochę pana osoby. I chciałbym, żeby pan może ją zdementował, tą plotkę, albo ją potwierdził, jeżeli tak, to na przykład podał gdzie dokładnie.
No, co takiego?
Pojawiła się plotka, iż pana córka pracuje w jakiejś dużej firmie farmaceutycznej. Czy to jest...
Nie, to nieprawda, to nieprawda. Moja córka pracuje w laboratorium na Uniwersytecie w Chicago, a tam się dostała w taki sposób, że na ostatnim roku studiów na biotechnologii dostała stypendium Fulbrighta roczne. No i tam pojechała na to stypendium i tam zrobiła dobre wrażenie na tych Amerykanach. Tam szefem jej był jakiś laureat Nagrody Nobla z biologii, także no, taki jakiś człowiek o pewnej pozycji w nauce. No i ona mówiła, że posługuje się technologiami, o których w Polsce nawet nie słyszała. Nawet nie słyszała, a tam w tym laboratorium. Więc jak skończyła studia, to pojechała tam, bo ci chętnie ją przyjęli do pracy. Ale to nie jest firma farmaceutyczna, tylko to jest, ona akurat się zajmuje sposobem transportu jakichś białek tam w mózgu i że coś tam. Ona mi mówiła, ale ja nie pamiętam tego, bo to się na tym po prostu nie znam.
Znaczy, mnie pozostaje pogratulować oczywiście córki i tam jej dokonań i też pana jako ojca, bo to trzeba było wychować oczywiście.
No dziękuję bardzo. Tak. Nie, nie pracuję. To nie jest firma farmaceutyczna, tylko Uniwersytet w Chicago.
Rozumiem. I jeszcze to, jak się nazywało to stypendium?
Fulbrighta. Stypendium Fulbrighta.
Dziękuję bardzo za odpowiedź i
Proszę bardzo.
Wypada serdecznie podziękować panu redaktorowi, pogratulować fenomenalnej pamięci, odwagi w precyzowaniu sądów i cóż, czekamy na następne spotkanie.
Dziękuję bardzo.
No mam nadzieję, że niedługo i już w jakimś takim szerszym gronie. Może w Gdańsku wtedy będzie faktycznie. Tak, no nie miałam świadomości, myślałam, że tutaj pora nie będzie przeszkodą. Okazało się, że była.
Przepraszam, że nie wstaję, ale boli mnie kręgosłup bardzo.
Niech pan siedzi, wystarczy, że ja stoję.
Dziękuję. To pan sobie też usiądzie, bo sobie pan załatwi kręgosłup bardziej niż ja. Ja mam takie pytanie, takie trochę pokrętne. Gdy wpuści pan lisa do kurnika i zje panu kury, to jest aluzja, to jest aluzja, to jest alegoria.
Proszę. Ale niech pan mówi wolniej, bo ja nie rozumiem.
To przepraszam, ja też mam wadę wymowy. Proszę pana, gdy wpuści pan lisa do kurnika i zje panu kury, to ma pan do niego pretensje czy nie?
No, do siebie bym miał pretensje.
Ale nie, a do lisa konkretnie.
Za głupotę, wie pan, a do lisa, no lisa takiego Pan Bóg stworzył, więc nie mogę mieć do niego pretensji.
Ale pan wpuszcza lisa. I teraz do czego ja zmierzam? Bo kiedy...
No pewnie bym go zabił, wie pan, żeby już następnych strat nie ponosić, ale to nie miałbym nie ze złości na niego, tylko po prostu, żeby uchronić się przed stratami.
Ale wie pan, do czego ja zmierzam? To jest aluzja.
Proszę?
Bo to jest aluzja. Bo kiedy czytam, nie proszę tego nie traktować jako jakiś hejt czy trollowanie, bo mnie to naprawdę zastanawia, jak to jest, że kiedy czytam na przykład pana redaktora Miszalskiego, pana redaktora Sommera, pana redaktora Żebrowskiego, cały czas tylko słyszę o zagrożeniach amerykańskich, żydowskich, o temat roszczeń, ale kiedy przyjdzie już na przykład kwestia kapitału amerykańskiego, no, mającego ogromne przywileje w Polsce, kiedy słyszę o obecności wojsk amerykańskich w Polsce, no to jakoś się nic nie dzieje.
No. Proszę pana, dlatego, że jeśli chodzi o kapitał amerykański, ja jestem zwolennikiem wolnego rynku. Więc nie uważam, żeby było coś złego w tym, że Amerykanie tu zakładają firmy i coś tam produkują, coś tam sprzedają.
Ale w ten sposób
Rzeczy, które polscy obywatele chętnie kupują, bo gdyby tam na przykład Amerykanin stał przy każdym z pistoletem i go zmuszał, żeby kupował jakieś, na przykład Coca-Colę, żeby kupował, to ja bym był przeciwny.
na prawie stoi.
Natomiast dopóki tego nie robi, dopóki ci ludzie kupują te rzeczy z dobrej woli, no to wszystko jest w porządku. Proszę Państwa, no dopóki przygotowania do wojny nie wychodzą poza ściany gabinetów, no to nikt ich nie może zauważyć.
Natomiast jak już wojska zaczynają się koncentrować na granicy, to tego już się ukryć nie da, dlatego że taka milionowa armia nie może schować się w krzakach. No i z podobną właściwie sytuacją mamy właśnie do czynienia na Białorusi. Do tej pory wszystko sprawiało wrażenie, że to pełny spontan i odlot, tak jak w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy pana Owsiaka, ale wczoraj się okazało, że tu żadnego spontanu nie ma. Zresztą zgodnie z przewidywaniami, otóż Ogólnobiałoruski Komitet Strajkowy ogłosił, że każdemu zakładowi pracy, znaczy każdej fabryce, która przyłączy się do strajku, wypłaci po 100 tysięcy dolarów na zakład. No, tych zakładów na Białorusi jest całkiem sporo, bo to tam przemysł zbrojeniowy, maszynowy, przetwórczy jest dosyć rozwinięty. W związku z tym pojawia się pytanie, no skąd Ogólnobiałoruski Komitet Strajkowy ma tyle dolarów, że może nimi szastać na prawo i lewo i to setkami tysięcy. Pewne światło rzuca na to informacja, co prawda pochodząca z białoruskiej KGB, no ale żadnym źródłem informacji pogardzić nie można, że w ciągu ostatnich 4 lat na Białoruś dotarły prawie 2 miliardy dolarów, z różnych zresztą kierunków. Nie tylko z Zachodu, bo z Zachodu to głównie z Wielkiej Brytanii, ale również z Rosji. KGBiści tłumaczą to tym, że zarówno Angielczykowie, jak i Rosjanie chcieliby doprowadzić do masowej prywatyzacji na Białorusi, no i żeby tam za psim swędem, że tak powiem, stać się właścicielami tego, co tam jest do wzięcia. Jak tam było, tak tam było. No w każdym razie rzeczywiście setki tysięcy dolarów na Białorusi są. No być może rzeczywiście, że tam to dokładnie KGBiści twierdzili, że 1 800 000 000, no to by się nawet <laughs> zgadzało, bo to 100 tysięcy dolarów na każdego, no to trochę tych zakładów, jak już mówiłem, jest. No i w związku z tym pytanie, <clears throat> jeżeli KGB kłamie, no to w takim razie skąd się takie pieniądze na Białorusi wzięły? Bo no jedno jest pewne, że pani Swiatłana Cichanouska chyba sobie nie uzbierała aż prawie 2 miliardów dolarów z tej pensyjki, że tak powiem, prowincjonalnej nauczycielki.
No więc musieli to inni szatani być czynni, być może nawet stary grandziarz. I tutaj się pokazuje, proszę Państwa, różnica między Ukrainą i Białorusią nie tylko w wielkości terytorium, nie tylko w potencjale gospodarczym, ale również w subwencji na rewolucję. Na pierwszy Majdan w Kijowie stary grandziarz finansowy, o czym informowała brytyjska gazeta Guardian, stary grandziarz finansowy miał wyłożyć 20 miliardów dolarów. No i to jest odpowiedź na pytanie, skąd ci wszyscy majdaniarze mieli i tam pieczone, i smażone, i do wypicia, i do zakąszenia. Wydawać by się wtedy mogło, że na Ukrainie mieszkają same krezusy, bo u nas, no to jak nawet ktoś tam demonstruje, to wieczorem musi przestać demonstrować, bo rano trzeba do pracy iść i tam zarabiać na bułeczkę i masełko, a tam nie. A tam nie. No albo tacy bogacze są na Ukrainie, podobnie zresztą na Białorusi, bo tam demonstracje nie ustają. No nie wiadomo, co będzie w najbliższych dniach, dlatego że złowrogi prezydent Aleksander Łukaszenka wydał rozkazy OMON-owi, żeby nie dopuścił do żadnych demonstracji w Mińsku. Ciekawa rzecz, że skąd to zdecydowanie? No być może stąd, że zimny ruski czekista Putin ogłosił, że nie widzi konieczności udzielania Białorusi pomocy wojskowej. No to jak nie wojskowej, to być może jakiejś innej, policyjnej. No policja musi sobie poradzić. Widocznie zimny czekista Putin powiedział Łukaszence, no co ty, kurczę, nie potrafisz sobie z gówniarstwem poradzić, z tymi wszystkimi demonstrantami? No i zobaczymy, albo sobie poradzisz, albo no, spuszczę cię z wodą. Pani Swietłana wezwała Unię Europejską do tego, żeby nie uznała wyników wyborów na Białorusi, żeby się domagała ich powtórzenia i tak dalej. No i dzisiaj Rada Europejska ten postulat pani Swietłany spełniła. Ciekawe, jakie będą tego następstwa. No, premier Morawiecki jest zadowolony, chyba mam nadzieję, że jest zadowolony, że wprawdzie z opóźnieniem, ale tutaj nasze dzieło, prawo je, linia polityczna polskiego rządu wreszcie została zrealizowana przez Radę Europejską. Ciekawe, że pani Swietłana wprawdzie wzywa tam, ale z Litwy Jedzie na Białoruś. Podobno zresztą tam KGB ją ciupasem do tej granicy z Litwą odstawiło, ale to nieważne, bo ważniejsza jest inna informacja. Otóż dzisiaj przybyła do Polski najbliższa współpracownica pani Swietłany i to razem z mężem. Ciekawe, że z Białorusi uciekali przez Rosję i Ukrainę, bo samolot, którym przyleciała, przyleciał z Kijowa. W związku z tym no widać, że tutaj w Rosji żadnych tam utrudnień granicznych nie miała. Także to by potwierdzało te fałszywe pogłoski, że miliony dolarów mogły płynąć nie tylko z kierunku brytyjskiego, ale również z kierunku rosyjskiego. No, Rosjanie też mają rozmaite tam pragnienia i różne rzeczy sobie tam planują. W związku z tym dziwne by było, gdyby ich zupełnie nie interesowało to, co się na Białorusi dzieje. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gazeta Wyborcza, która już jeszcze 2 dni temu postawiła krzyżyk na Łukaszence, teraz mówi, no Łukaszenko to już trup, to jasne, ale jego aparat ma się <laughs> całkiem dobrze. No to rzeczywiście tutaj coś tam muszą wiedzieć. Żydowska Gazeta dla Polaków coś tam musi wiedzieć. No i Judenrat redakcyjny też. Stąd taka, no niezbyt duża, ale jednak pewna zmiana tonu. Zobaczymy, najbliższe dni dadzą odpowiedź na to, w jakim kierunku będzie się sytuacja rozwijała. Ja tylko przypomnę, co mówiłem, że jeżeli demonstracje będą się nasilały, to w moim przekonaniu jest wysoce prawdopodobne, że kieruje nimi zatajona ręka Kremla. No i tu wszystko właściwie by się zazębiało, proszę Państwa. A tymczasem u nas, no, rekonstrukcja rządu głęboka zapowiadana była na wrzesień. Tam naczelnik państwa zamierzał odchudzić rząd z 20 paru ministerstw, chce zrobić 12. No a tu wczoraj, nie dalej jak wczoraj, pan minister Szumowski, jak grom z jasnego nieba, gruchnęła wiadomość, że pan minister Szumowski podał się do dymisji. No i przyczyny są jak zwykle natury osobistej, ale dodatkowo pan minister zapewnił nas, że ta dymisja nie ma żadnego, ale to żadnego związku z toczącymi się śledztwami. No dobrze, że tak mówi, dobrze, że nas tak zapewnił, bo inaczej moglibyśmy sobie pomyśleć, że pan minister Szumowski po prostu w miarę możliwości zawczasu schodzi z linii strzału. No ale skoro to nie ma żadnego znaczenia z toczącymi się śledztwami żadnego związku, no to rzeczywiście motywy natury osobistej, ale jakaś epidemia zapanowała w rządzie, bo wiceministrowie z różnych resortów już tam na wzgóry upatrzone pozycje się wycofują, więc widocznie będzie tutaj kuracja przeczyszczająca zastosowana. Od dzisiaj między innymi, dzisiaj, czyli 19 sierpnia, podała się do dymisji pani wiceminister od cyfryzacji. Także no widać wyraźnie, że tutaj ten niewód, że tak powiem, bardzo szeroko został zarzucony. No i niektórzy nie czekają na głęboką rekonstrukcję, tylko od razu szukają tam jakichś z góry upatrzonych pozycji, tym bardziej, że ustawa o wzroście uposażeń posłów, senatorów i innych dygnitarzy państwowych chyba nie wejdzie w życie z powodu sprzeciwu Senatu. Proszę Państwa, sukces ma wielu ojców, ale klęska jest sierotą. No i tam trwały poszukiwania, kto właściwie był inspiratorem tej ustawy. No i okazało się, że Polskie Stronnictwo Ludowe. No <laughs> to tak można było sobie od razu pomyśleć, że w Polskim Stronnictwie Ludowym panuje zasada, że jak coś jest większe od wszy, to trzeba to przynosić do domu. No <laughs> więc to nic dziwnego, że i w tym momencie się to sprawdziło. No ale pan prezydent Duda, nawet jak ustawa nie weszła w życie, to pan prezydent Duda już tak się rozpędził, że swoim współpracownikom w kancelarii prezydenta podnosił uposażenia. Nie wiem, czy nie dotarły do niego jeszcze te skrzydlate wieści, czy coś się stało. No w każdym razie widać, że tu pewien brak koordynacji wystąpił. Proszę Państwa, no a tutaj jak następca ministra Szumowskiego, no jeszcze nie wiadomo, kto nim będzie, tam różne nazwiska się wymienia, ale to wszystko jest owiane mgłą tajemnicy. Jak nowy minister zdrowia się pojawi w rządzie, no to co się w związku z tym będzie działo? No wprowadzi reformy, to chyba jasne. Każdy minister od tego zaczyna, że wprowadza reformy. No i rozumiem, że minister zdrowia zreformuje nam pandemię. Ciekaw jestem, w jakim kierunku to pójdzie, czy w kierunku, że tak powiem, zaostrzenia restrykcji, czy też w kierunku spełnienia postulatów Konfederacji, która się domaga zakończenia pandemii, twierdząc, że to nie jest żadna pandemia, tylko taka chucpa, w której bierze udział telewizja, bo tutaj podgrzewa nastroje. Ciekawa rzecz, pan minister Szumowski na odchodne powiedział, że ma powód do zadowolenia, bo stworzył system, który tam ze wszystkim potrafi się uporać. No to akurat prawda, ze wszystkim, nawet z lekarzami się potrafi uporać, którzy nie wierzą w epidemię. I od razu tam ten system tak ich załatwia, że zostają <laughs> pozbawiani prawa wykonywania zawodu. Dzięki temu pandemia może się rozwijać aż do momentu, kiedy będzie trzeba ją zakończyć. Tak jak mówiłem, że pandemia zakończy się wtedy, kiedy będzie trzeba. A kiedy będzie trzeba? No wtedy, kiedy zostanie podzielony rynek między wytwórców surowic i szczepionek, no bo przecież już nawet w Polsce jakieś tam leki wynajdują z osocza tych ozdrowieńców, no to pewnie i my tu będziemy walczyć o dostęp do rynku. No i dopiero jak rynek zostanie podzielony, to wtedy pandemia się skończy, bo już będzie bezpiecznie. I jak ktoś nawet będzie chorował, to się okaże, że to na zwykłą grypę, nawet nie grypę świńską, tylko zwyczajną, poczciwą, ludzką grypę. Proszę Państwa, no ale jeszcze do tego daleka droga, daleka droga, bo rynek nie jest podzielony, ba nawet nie wiemy, w jakim kierunku rozwinie się sytuacja na Białorusi, gdzie tam prawie 2 miliardy dolarów tylko zostały wpompowane, a tutaj przecież chodzi o znacznie większe sumy, tak jak w tej żydowskiej anegdotce, nie wiem, czy Państwu opowiadałem. Otóż Żydzi się w synagodze modlili i jeden się modlił szczególnie głośno, tam wykrzykiwał: Panie Boże, 500 dolarów, 500 dolarów, 500 dolarów. Wreszcie podszedł do niego jakiś poważny człowiek i mówi: masz tu 500 dolarów, gałganie, i wynoś się, bo my się tu o większe pieniądze modlimy. No więc <laughs> właśnie przy okazji pandemii tutaj o większe pieniądze się modlimy, no ale jeszcze sytuacja jest daleka od wyjaśnienia, bo podobno wirusy mnożą się jak króliki i co tam jednego zlokalizują, to zaraz na jego miejsce 3 nowe powstaje. Co to z nami będzie, proszę Państwa? Widać, że tu w obliczu tak poważnych problemów jak sytuacja na Białorusi, jak początek kuracji przeczyszczającej w rządzie, no to inne sprawy muszą zejść na plan dalszy. No i proszę zwrócić uwagę, że zupełnie ucichły margoty. Tak jakby w ogóle żadnego nie było. Europa przestała <laughs> ich popierać. No widać, że nie można wszystkiego naraz robić. Jak już się zajmujemy krzewieniem demokracji na Białorusi, to nie mamy głowy do zajmowania się margotami. No ale oczywiście wtedy, kiedy będzie trzeba, to i margoty się odezwą.